To nigdy nie jest tak, że jest zła kobieta i dobry mężczyzna, albo że jest dobry mężczyzna i zła kobieta. To byłoby straszne uproszczenie. Tak naprawdę chodzi o to, że jeżeli pojawia się kobieta, która jest dominującą kobietą, to ona się pojawia po to, żeby mężczyznę postawić do jego siły. Częstokroć jakby stawianie tego mężczyzny do siły skutkuje tym, że jak on już stanie do swojej siły, to może odejść od tej kobiety. Tak to się to też może zakończyć. A ona może być przestać nim zainteresowana, bo być może ona akurat idzie z programu swojego rodowego mężczyźni to nieudacznicy, w związku z czym to ja muszę stać w miejscu tej wielkiej, dużej i to ja muszę tutaj nosić spodnie i to ja muszę być kobietą i mężczyzną w domu. W związku z czym jak on już stanie do tej siły, to ja powiem, a mi się to wcale nie podoba, że on stoi w swojej sile, bo ja bym musiała wyjść z tego programu, że do tej pory kastrowałam jego, a musiałabym teraz wejść i zacząć patrzeć na siebie, cholera jasna, może tak naprawdę to moja babka chciała go napieprzać we mnie i moja matka chciała go napieprzać we mnie i ja go jeszcze też tłukłam po łbie, czyli tłukłam go za tych wszystkich mężczyzn, którzy nie stanęli w moim rodzie, ale ten już stanął, ale ja być może nie chcę już takiego, który by stał, bo wolę, bo jestem przywiązana do tych swoich kobiet i wolę tłuc się z tymi mężczyznami. Jestem w programie walki i poprzez walkę staję do swojego życia i do swojej siły życiowej, bo tylko w walce potrafię odnaleźć energię do tego, żeby rano wstać i ponieść ten cały dom na barkach. Natomiast gdy nie ma walki, nie ma konfliktu, są takie przestrzenie, które to tak naprawdę budują się na konflikcie. Jeżeli tych programów nie pozmieniamy, nie popracujemy w przestrzeni nad tym, aby zmienić ten program walki na współpracę, na kooperację, no to mężczyzna może stanąć w swojej sile, może stanąć na równych nogach, a częstokroć wtedy po prostu kobieta przestaje być zainteresowana albo jeszcze bardziej wzmaga programy walki. Czyli i tak ostatecznie zostaje każdy z nas ze sobą i ze swoimi programami.